Cześć, jestem Magda. Uniwersytet Marii Curie-Skłodowskiej posiada 9 akademików, w których jest łącznie około 2,5 tysiąca miejsc. Domy studenckie położone są w bezpośrednim sąsiedztwie budynków dydaktycznych oraz w pobliżu centrum miasta. Oferujemy miejsca w pokojach jedno- i dwuosobowych o różnym standardzie, w tym dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Opłaty uzależnione są od standardu pokoju i wynoszą od 640 do 1160 zł za miejsce. Studenci mają do dyspozycji pokoje cichej nauki, sale telewizyjne, pokoje wyciszeń. Pierwszeństwo w uzyskaniu miejsca w akademiku mają osoby, którym codzienny dojazd z miejsca zamieszkania uniemożliwiałby lub w znacznym stopniu utrudniał studiowanie oraz osoby znajdujące się w trudnej sytuacji materialnej. Aby otrzymać miejsce w domu studenckim, student musi złożyć wniosek elektronicznie za pośrednictwem systemu USOS Web w terminie określonym w harmonogramie. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie internetowej www.akademikiumcs.pl. Zapraszamy serdecznie.